Zatrzymaj wszystko. Zamknij oczy na chwilę i słuchaj tego, czego nie można powiedzieć na głos. Jest na ciebie coś, co nie jest wyjaśnione słowami. Ciche uczucie, obecność, która objawia się, gdy chodzisz na niektórych ulicach, dotyka niektórych ścian, słyszy pewne dzwonki. Co jeśli nazywasz déjà vu w rzeczywistości starym szeptem własnej duszy, który próbuje zapamiętać? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre miejsca, nawet jeśli odwiedzone są po raz pierwszy, wydają się bardziej znajome niż twój własny dom? A jeśli nie znasz tego miasta teraz, ale po prostu go znasz? Być może nie jest to przypadkowo dreszcz, który odczuwałeś podczas przekraczania tego mostu, ani niewytłumaczalna nostalgia, słysząc śpiewanie starej polskiej piosenki na placu zapomnianym przez czas. Dusza ma swoje własne wspomnienia i nie wszystkie pochodzą z tego życia. W Kraków znajdują się ulice, które przechowują więcej niż historię. Miej ciche pakty, niepowiązane spotkania, obietnice, które przekroczyły wieki, aby utrzymać się z tobą. Zwróć uwagę teraz, ponieważ czujesz, że nie jest złudzeniem, a to, co przyciąga cię do niektórych miejsc, ludzi lub symboli, nie jest losowe. Być może 300 lat temu twoje stopy idą dokładnie tam, gdzie dziś mijasz. Być może na tej samej ziemi głosowałeś, że poniósł straty lub ukochałeś z wystarczającą intensywnością, aby opuścić wieczne oceny. Miasto nie zapomina. I twoja dusza. Znaki są wszędzie, a zwłaszcza w tobie. Pamiętaj, Polska z gotycką katedrami i lasem pokrytym mgłą to coś więcej niż kraj. Jest to lustro przeszłych żyć, w którym każdy kamień przenosi lamenty i tajemnice. Są dusze, które wracają, aby nie rozpocząć czegoś nowego, ale zakończyć to, co zostało otwarte. Czy to czujesz? Jakby twoja obecność tutaj była mniej racjonalna decyzja i jeszcze jedno ciche wezwanie Destiny? Dlatego musisz słuchać końca, ponieważ kawałki tej układanki nie pasują do powierzchni. Ten film jest przekroczeniem, a to, co ma zostać ujawnione, to nie tylko ukryta wiedza, ale klucz. Klucz do dostępu do fragmentów własnej wieczności. Nie ma znaczenia, czy wierzysz w reinkarnację. Niektóre prawdy nie zależą od ich wiary w istniejącą. Po prostu czekają na odpowiedni czas. A może ten moment jest teraz. Nie dlatego, że szukałeś, ale dlatego, że coś w tobie jest gotowe do zapamiętania. Gotowy poczuć, czego unikały pokolenia. Gotowy, aby wrócić do punktu, w którym wszystko się zaczęło. Zasłona między światami jest cieńsza niż kiedykolwiek, a jeśli będziesz oglądać, poczujesz, że coś się budzi. Coś głębokiego, tajemniczego i prawdziwego. Mieszkałeś tu wcześniej i zamierzasz zrozumieć dlaczego. Co jeśli życie, które wierzysz, żyjesz, jest tylko rozdziałem znacznie większej historii? Historia, która nie rozpoczęła się od twojego narodzin, która na pewno nie zakończy się twoją śmiercią? Pomysł, że wszystko sprowadza się do jednego ciała, jednego istnienia, jednej szansy, jest pocieszający tylko dla tych, którzy boją się spojrzeć głębiej. Ale nie byłoby cię tu teraz, słuchając tych słów, gdyby był zadowolony z powierzchownych odpowiedzi. Prawda jest taka, że to, co nazywamy życiem, jest po prostu widoczną częścią znacznie bardziej złożonej architektury, gobelinów wspomnień, paktów, błędów i studyjnych, które przechodzą stulecia. W Polsce za milczeniem kościołów i zimna, która przecina lasy Białowicza, jest zapomniana mądrość. Starożytny szeptuki, uzdrowiciele i mistycy słownicy mówili o duszach, które powróciły na te same ziemie, te same rzeki, te same twarze. Nie przypadkiem, ale z konieczności. Ponieważ dusza nie zapomina, ponieważ między światami są złożone obietnice, a długi, których żadna śmierć nie może wymazać. Dominująca religia próbowała wymazać te ślady, ale przetrwają w legendach, w dziwnych snach, w powtarzających się imionach, w rodzinach bez widocznego wyjaśnienia. Czy kiedykolwiek miałeś ochotę wystawić rolę, której nie napisałeś? Jakby pewne momenty twojego życia były już wstępnie obciążone emocjami, których nie rozumiesz? Co jeśli to nie jest wyobraźnia, ale programowanie duchowe? A jeśli teraz żyjesz w tym mieście, ponieważ coś na tej ziemi wciąż musi być zrozumiane, uzdrowione, zamknięte? Pomysł, że jesteśmy tylko ciałami, które odbywają się przypadkowo na tym świecie, upada przed starszą prawdą. Jesteśmy duszami na misji. I każde miasto, każda twarz, każdy ból ma ukryty powód. Współczesny umysł próbuje zracjonalizować wszystko, klasyfikując głębokie uczucia, takie jak zbiegi okoliczności, objawy zmęczenia lub nostalgia bez pochodzenia. Ale istnieje powód niepokoju, który odczuwasz w niektórych miejscach. Powód tego uczucia, że czegoś brakuje, nawet jeśli wszystko wydaje się być w porządku. Ludzka logika nie wyjaśnia, dlaczego nieznajomy może powodować łzy z prostym wyglądem lub dlaczego miejsca, w których nigdy nie odwiedziłeś, noś swoją historię. I tam paradygmat zaczyna pękać, ponieważ prawda nie wymaga logiki, po prostu spodziewa się odczuwania. Jeśli dorastałeś słuchając, że żyjesz tylko raz, być może zostałeś pozbawiony czegoś niezbędnego, pamięci swojej duszy. W sercu Warszawy, wśród budynków odrodzonych z ruin wojny, ślady tysięcy dusz, które powróciły, aby zakończyć to, czego nie mogli zakończyć. I może jesteś jednym z nich. Być może wojna nie została w tobie zakończona. Być może próbujesz odbudować niewidzialną świątynię, coś, czego twoja obecna świadomość nie może jeszcze nazwać, ale pulsuje z każdym bitem twojego serca. Teraz wyobraź sobie, co jeśli wszystko, co wierzysz, wiedz o sobie, jest tylko powierzchnią?
Co jeśli twoja prawdziwa tożsamość jest ukryta w warstwach czasowych, życia i wyborów, których nawet nie pamiętasz? Łamanie paradygmatu nie wymaga uwierzenia w coś nowego. Wymaga to tylko kwestionowania tego, co zawsze akceptowałeś bez zastanowienia. I właśnie tam zaczyna się przebudzenie. Nie jako odpowiedź, ale jako pytanie, które odzwierciedla w ciszy, kim naprawdę jesteś i co spełniło na tej ziemi, którą znałeś wcześniej? Istnieje dokument, który niewielu wie, ukryty pod podstawami starożytnego opuszczonego klasztoru na granicy między Polską a Litwą. Nie jest składany w bibliotekach publicznych, ani nie był badany przez historyków. Został znaleziony przez przypadek lub miejsce docelowe przez cichego mnicha pośród popiołów spalonej kaplicy. Zwój z latynoskim archaicznym inskrypcjami i symbolami, które nie należą do żadnego znanego alfabetu. To, co tam zostało napisane, mówiło o duszach, które wracały co 312 lat do tego samego miejsca, szukając tego, co nie zostało ukończone. I przerażający, ten cykl skierował dokładnie do regionu, w którym teraz mieszkasz. Przez stulecia manuskrypt był w tajemnicy przez braterstwo, które było samowystarczalne Ordo Lux Silentium, porządek cichego światła. Wierzyli, że niektóre miejsca, takie jak Kraków, Lublin i Toruń, działały jako portale duchowe, że te miasta zostały zaprojektowane przez niewidzialne linie energetyczne łączące przeszłość, teraźniejszość i przyszłe życie. Teoria ta została odrzucona przez kręgi akademickie i odrzucone przez Kościół. Ale prywatne pliki Watykanu, do których można uzyskać kilka inicjatyw, wspominają o tej grupie. I zawsze z tym samym ostrzeżeniem: wiedzą za dużo. Co wiedziało to zamówienie? Że dusza ma kamienie milowe na czas, że nie reinkarnujemy w losowych miejscach, ale w punktach obciążonych duchowo, w których wspomnienia i stare rany wciąż wibrują. Jednym z tych punktów, zgodnie z ukrytymi zapisami, jest miasto, w którym teraz jesteś. To wyjaśniałoby, dlaczego tak wiele marzy, że nie żyli. Języki, których nigdy się nie nauczyli, uwielbiają, których nigdy nie znali, ale czują. Wyjaśnienie nie jest logiczne. Jest energiczny. Wibracja. Duchowy. To tak, jakby niektóre miejsca aktywowały kody zasywania w duszy. Historia została uciszona, spalony, ocenzurowany, zdyskredytowany. Ale nigdy nie zapomniałem. Niektóre polskie rodziny wciąż potajemnie przechodzą dziwne modlitwy w 1010 starożytnych dialektach, prowadzonych przez dziadków bez widocznego wyjaśnienia. Mówią o punkcie powrotu, momencie pamięci, który dzieje się, gdy dusza jest gotowa. Może to się teraz dzieje. Być może ten film jest momentem, w którym ten klucz pasuje.
Ponieważ są rzeczy, które można zapamiętać tylko wtedy, gdy nadejdzie właściwy czas. I ten czas jest tutaj. Znaki są wszędzie. W powtarzających się snach, w miejscach, które przyciągają cię bez powodu, u ludzi, którzy patrzą na ciebie, jakby już cię znali. To nie jest przypadek, to jest uznanie. Jest w tobie coś, co odbija się echem od stuleci, ciche wezwanie, które przekroczyło wojny, straty, granice i z jakiegoś powodu sprowadziło cię tutaj. Nie powtarzać, ale zrozumieć, przekształcić. Aby zamknąć to, co zaczęło się zanim miałeś tę nazwę, to ciało, tę tożsamość. Co jeśli to jest prawdziwy powód, dla którego czujesz, że nigdy nie należysz w pełni? Jeśli jest to wyjaśnienie pustki, która była z tobą od dzieciństwa, nawet gdy wszystko wydaje się mieć rację? Istnieje duchowa prawda, której odmówiono, ale teraz próbuje się pojawić. A jeśli tu się przybyłeś, nie było to przypadkowe. Jeśli się tu dostałeś, to nie był przypadek. W tobie jest ból, być może stary, być może zapomniany, który prosi o rozpoznanie. Duchowy ból, który przenosi ciszę, wspomnienia, odczucia, których nigdy nie byłeś w stanie wyjaśnić, ale zawsze tam było. Nic, co słyszałeś w tym filmie, nie było po prostu treści. To było lustro, szept twojej własnej duszy, wezwanie. A jeśli poczułeś coś innego, jeśli w pewnym momencie klatka piersiowa się ścisnęła, twoje oczy były wypełnione lub niewytłumaczalne wspomnienie wyszło na jaw, być może jest to jedna z tych dusz, która nosiła więcej niż powinna i kontinule spróbuje zrozumieć dlaczego. Więc zapraszam teraz, abyś poszedł o krok dalej. Głęboki krok, duchowy i konieczne. Zapraszam do poznania cyfrowej książki 9 duchowych bólów, które noszą starożytne dusze cicho. To nie jest zwykły e-book. Jest to bezpośredni przewodnik po starych duszach. Duchowa mapa, która ujawnia ukryte rany, głębokie przyczyny twojego egzystencjalnego zmęczenia i możliwe sposoby oburzenia, leczenia i wreszcie zrozumienia, co tu przyszedłeś. Każda strona rozmawia z tymi, którzy tak naprawdę tu nigdy nie czuli. Jeśli czujesz, że nosisz bóle, które nie są tylko twoje, jeśli tęsknisz za miejscami, których nigdy nie znałeś, jeśli nosisz ślady, których nikt nie widzi, ta książka to twój następny krok. Link jest w pierwszym skomentowaniu. Kliknij otwartym sercem. Zapraszam do odkrycia, co wie, co już wie, ale musisz pamiętać, ponieważ stare dusze również zasługują na odpoczynek i może w końcu nadszedł twój czas uzdrawiania. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro, a podczas spaceru tym samym ulicami, czując, że w końcu rozumiesz, co zawsze było ukryte.
Wyobraź sobie, że patrzą na siebie w lustrze i nie widzisz już ciała, nazwy, najnowszej historii, ale duszy w toku, świadomości, która przechodzi przez wieki w poszukiwaniu jednej chwili jasności. Co jeśli ten moment jest teraz? Co się stanie, jeśli żyłeś do dziś? Twoje bóle, powtórzenia, spotkania, frustracje, czy służyliście ci w tym momencie, w tym mieście, w obliczu tego objawienia? Ponieważ niewielu odważy się powiedzieć na głos, bóle duchowe nie są niepowodzeniami. To mapy. Wskazują, gdzie dusza została ranna, gdzie przeszłość wciąż odbija się echem, gdzie cel, który nadal spodziewa się spełniony. To, co czujesz, to zmęczenie, które nie ma wyjaśnień medycznych, tęsknota za czymś, co nigdy nie żyło, to poczucie bezstronności, jest językiem starożytnej duszy. Kiedy to rozumiesz, to, co kiedyś cierpi, staje się narzędziem. To, co kiedyś było puste, staje się przestrzenią mocy. Ból staje się kompasem. Miasto, w którym mieszkasz, nie jest już żadnym miejscem i staje się świętą glebą. Każdy róg zaczyna nosić potencjał rozpoznawania, każda twarz nosi ukryte wiadomości. Nie wędrujesz już przypadkiem, ale spełniasz podróż. I ta zmiana percepcji jest początkiem prawdziwej wewnętrznej alchemii, ponieważ nie ma większego wyzwolenia niż zrozumienie, że jego historia ma cel, że twoja trauma nie była karami, ale umowami, że nawet cisza niosą mądrość. Wielu spędza całe życie, próbując znaleźć swoje miejsce na świecie, ale być może twoje miejsce nie jest fizyczne. Być może jest to stan świadomości, wspomnienie tego, kim jesteś poza ograniczeniami tego wcielenia. Kiedy aktywujesz tę pamięć, nawet na chwilę, coś się zmienia na zawsze. Zaczynasz chodzić bardziej lekko, powtórzenia przestają, odpowiedzi nadchodzą, strach się rozpadnie, ponieważ byłeś tu wcześniej, a teraz wiesz, co robić. Ta podróż nie wymaga zmiany wszystkiego na zewnątrz. Wymaga to, aby spojrzeć do środka nowymi oczami. I stamtąd świat zaczyna się zmieniać według rezonansu. Właściwi ludzie zbliżają się, właściwe miejsca ujawniają się, ulecenia zdarzają się bez wysiłku, ponieważ nie walczysz już. W końcu jesteś na korzyść swojej duszy. To jest prawdziwy cud. Nie zdarzenie zewnętrzne, ale wewnętrzne wyrównanie, które przekształca absolutnie wszystko. A kiedy to czujesz, to zjednoczenie naprawdę jesteś. Czymś się obudzi, które już nigdy nie zasypia. Cicha mądrość. Pokój, który nie zależy od okoliczności. Rodzaj miłości do siebie, która pochodzi z gwiazd, korzeni i głębokiego czasu. I właśnie tam jest spełniona obietnica. Życie nie jest już ciężarem i staje się święte. A wszystko, co do tej pory żyłeś, ma sens. Ponieważ teraz... Pamiętasz? Czy zauważyłeś, w jaki sposób pewne fazy twojego życia naznaczają nagłą, niesprawiedliwą udrękę? To tak, jakby coś w środku chciałeś przełamać rutynową skórkę i krzyczeć. To nie jest szansa. Jest to pierwszy etap duchowego przebudzenia.
Starożytna dusza po powrocie do miejsca, które znał, zaczyna mieszać przed powtarzającymi się wzorami, rodzinnymi spotkaniami i bólami, które nie powinny już tam być. To moment, w którym dusza mówi: przeszedłeś wcześniej, czas działać inaczej. Ten dyskomfort nie jest kruchością. Jest to pamięć aktywowana. Im bardziej się opierasz, tym więcej życiowych naciska. Znaki pojawiają się prawie symbolicznie. Piosenka, imię, sen. Ulice, przez które codziennie przechodzisz, wydają się mieć niewidzialne echo, jakby przypominały ci coś, czego jeszcze nie widzisz. Tutaj wielu uważa, że szaleją, kiedy faktycznie się budzą. Dusza wie, że jest coś do zapamiętania i zaczyna to szturchać rzeczywistość, aby spojrzeć bardziej ostrożnie. To jest początek. Są miejsca, które sprawiają, że płaczesz. Z rozumem ściskają klatkę piersiową lub podgrzewają ciało w niemal mistyczny sposób. Miejsca te niosą pola wibracyjne, które są zgodne z głębokimi wspomnieniami duchowymi. W Polsce znajdują się lasy, w których twierdzą, że słyszą zakątki starych kapłanów i kościoły, w których mnisi nadal modlą się o dusze, które powrócą wieki później. Kiedy wchodzisz w niektórych miejscach, twoja dusza rozpoznaje i płacze, i staje się emocjonalny, a czasem nawet próbuje uciec. Ale ucieczka od tych miejsc ucieka przed sobą. Pole energetyczne miasta, ulicy, budynek może zawierać fragmenty, które przybyłeś, aby zebrać. Może zawierać osoby, które spotykasz w nowych wersjach. Może zawierać portal, który otworzy kolejny krok twojej podróży. Nie lekceważy duchowej mocy terytorium. Nie jesteś tam, gdzie jesteś przypadkiem. Właśnie tam twoja dusza postanowiła wrócić. I to wszystko zmienia. Niektórzy ludzie pojawiają się w twoim życiu, aby nie zostać, ale przypominają, aktywują emocje, które wydawały się pochowane, rzucają wyzwanie w niewytłumaczalny sposób lub powodują tęsknotę, która nie ma nazwy. Ci ludzie są lustrami poprzednimi życiami, noszą ze sobą stare umowy, niedokończone historie, rany i miłości, które przekroczyły czas. Zjazd z nimi może być piękny lub bolesny, ale to nigdy nie jest neutralne. Wiesz, że znalazłeś jedną z tych dusz, gdy wszystko w okolicy traci racjonalne znaczenie i coś głębszego zaczyna kierować jego działaniami. Nie ma znaczenia, czy był to związek, który trwał tydzień, przyjaźń błyskawicy czy ciche spotkanie w metrze. Te połączenia są święte. Są częścią duchowej układanki, którą twoja dusza próbuje zgromadzić. I każdy kawałek ma znaczenie. Każda twarz ma jedną z nich. Twoja skóra utrzymuje więcej niż komórki i wspomnienia tego życia. Utrzymuje starą traumę, niewidzialne cięcia, wrażenia pozostawione przez wcześniejsze egzystencje, przewlekły ból bez wyjaśnienia, niewytłumaczalne blizny, intensywne reakcje ciała w obliczu nieszkodliwych sytuacji.
Wszystko może być odzwierciedleniem wydarzeń, o których zapomniał twój obecny umysł, ale twoje ciało nadal pamięta. Ciało to książka, którą dusza napisała krwią, pot i cisza. Im bardziej ignorujesz te znaki, tym bardziej ciało krzyczy. Nie jako kara, ale jako zaproszenie. Chcę, żebyś przeczytał te wiadomości z otwartym sercem. Kto rozumie, że nie jesteś chory, budzisz się i że ten ból można wyleczyć, gdy zostanie rozpoznany jako część większej historii.
Kiedy akceptujesz ciało jako duchowy sojusznik, nie jest to już więzienie i staje się portalem. I zaczyna się uzdrowienie. Czy zauważyłeś, jak pewne standardy są powtarzane w twoim życiu? Relacje, które zawsze kończą się w ten sam sposób, możliwości, które uciekają w tym samym momencie, obawiają się, że powracają nawet bez widocznego powodu. To więcej niż zachowanie. To jest duchowe echo. Są to testy karmiczne, które przynieśliście z innych żyć, niekwalifikowane lekcje, niezapomniane rany, nieudane decyzje. I wracają, aż wybierzesz inny. Powtórzenie to ukryta szansa. Pokazuje, gdzie dusza wciąż utknęła, gdzie wciąż jest węzeł. A kiedy złamiesz ten wzór, nawet jeśli raz, tworzy nową ścieżkę wibracyjną, która uwalnia nie tylko ciebie, ale wszystkie twoje wersje, które przez niego przeszły. To cichy cud, wydanie przodków i jest w twoim zasięgu. W pewnym momencie zaczniesz poczuć, że twoje życie musi wyjść poza siebie. To, co wiesz, czujesz i życie nie jest tylko dla ciebie. To jest dla innych. To jest moment, w którym starożytna dusza budzi swoje wezwanie, podanie służby. Nie oznacza to porzucenia wszystkiego lub zostania duchowym przewodnikiem. Oznacza życie z celem, z dostawą, z prawdą. Oznacza to użycie bólu jako mostu, twoja historia jako światła. Służyć to leczenie w spirali. Uleczasz się, żeby się wyleczyć. Pamiętasz, jak pamiętasz innych, a kiedy robisz to w miejscu, w którym mieszkałeś wcześniej, gdzie cierpiałeś lub zawiodłeś, ten czyn zyskuje siłę przechodzącą wymiary. To jest odkupienie. To jest transcendencja. To prawdziwe poczucie bycia tutaj, teraz. Nadchodzi punkt, w którym nie ma już odpowiedzi. Po prostu cisz, tylko obecność, tylko wiara. To najświętszy moment duchowej podróży, kiedy poddasz się temu, czego nie możesz kontrolować, wyjaśnić ani udowodnić. Dusza wie, że tajemnica jest częścią drogi i to w tej tajemnicy zdarza się cud. To nie było, ale w środku. To wtedy przestajesz szukać pewności i zaczynasz ufać wrażeniom. W intuicjach, w subtelnych znakach. Zaczynasz żyć z otwartym sercem nawet bez mapy, a w tej świętej przestrzeni dostawy wszystko zaczyna się wyrównać, ponieważ wszechświat ujawnia tylko kolejny krok do tych, którzy mają odwagę, by wziąć pierwsze w ciemności. Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Gwarantuj teraz twoja cyfrowa książka 9 duchowych bólów, które starożytne dusze mają milczenie, i dowiedz się, jak zastosować te potężne nauki w ich codziennym życiu. Uwaga! Zapasy są ograniczone i szybko się kończy. Kliknij teraz i rozpocznij swoją podróż do zaufania, na które zasługujesz. Może załadowałeś ten sens działanie przez lata, niewidoczna waga, której nikt wokół nie wydawał się rozumieć. Od dzieciństwa czułem się tak, jakby w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwej rodzinie, w niewłaściwym czasie. I nawet próbując się dopasować, coś w tobie zawsze milczało, jak część twojej duszy, która nie mogła się obudzić. To uczucie przesiedlenia nie było słabością, ale przypomnieniem. Duchowe wezwanie, które próbowałeś zamknąć z rozproszeniem uwagi, z wysiłkiem, logiką, ale nigdy nie zniknął, prawda? Ta pustka, którą czujesz, to nie jest nieobecność, to jest pamięć. Tęskni za tym, kim byłeś. Powtarza się z miejsc, w których twoja dusza już zamieszkała. Być może dlatego smutek powstaje bez powodu. Może dlatego niektóre piosenki sprawiają, że twoje oczy wypełniają się bez ciebie, wiedząc dlaczego. To, co nazywasz melancholią, jest często twój duch, który próbuje pamiętać o sobie, próbuje pokazać, że jest więcej, że przyszedłeś z daleka i że wszystko, co czujesz, ma za tym święty powód. Wina, którą nosisz, czasem na błędy, których nawet nie wiesz, skąd pochodzisz, może to być dziedzictwo poprzednich żyć. I to nie jest kara, ale ciągłość. Dusza nie zapomina o tym, co nie zostało uzdrowione. I dopóki nie zrozumiemy tego duchowego pochodzenia bólu, spędzamy życie, próbując naprawić teraźniejszość z narzędziami teraz, podczas gdy w rzeczywistości kluczem jest uznanie, że niektóre rany pochodzą wcześniej i że patrząc na nie ze sumieniem, możemy uwolnić nie tylko siebie, ale wszystkie wersje nas, które zostały uwięzione w czasie. Nie jesteś sam w tej podróży. Istnieją tysiące dusz, które budzą się. Uczucie pamiętanie. Starożytne dusze zmęczone, ale wciąż zdeterminowane, aby wypełnić swoją misję. A najpiękniejsze jest to, że kiedy zaczniesz akceptować swoją duchową naturę, coś zmienia się w twoim spojrzeniu. Przestajesz walczyć z życiem. Zaczyna witamy. Rozumieć. Zmienić każdy ból w niezbędną część twojej ścieżki, ponieważ nawet cierpienie ma pewną rolę. On cię ukształtował, przyniósł cię tutaj i może stać się lekkie. Prawda jest taka, że ból duchowy nie jest błędem, jest kompasem.
Wskazuje, dokąd musi iść jej dusza, a kiedy zaczniesz go słuchać, zamiast uciekać, wszystko zaczyna mieć sens. Rozumiesz, dlaczego zdarzyły się pewne straty, dlaczego niektóre ścieżki zamknięte, dlaczego niektóre osoby odszedł. Rozumiesz, że życie nigdy nie było przeciwko tobie. Po prostu cię przygotowywała, lapidando, przebudzając w tobie coś większego, coś, co zawsze tam było, ale dopiero teraz zaczyna się ujawniać. Więc weź głęboki oddech. Pozwól sobie poczuć to wszystko bez pośpiechu, bez poczucia winy, bez strachu, ponieważ to, co żyjesz, nie jest ani szalone, ani przesadne. To jest spotkanie z twoją duszą. Jest to proces zapamiętywania tego, co zawsze było twoje właściwe. Prawda o tym, kim jesteś. A ta prawda, a nawet bolesna, jest wyzwalacza, ponieważ cię ponownie łączy, zwraca cię, ulecza cię. Teraz zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie, że wszystkie wersje ciebie, w każdym wieku, wszystkich nazwisk i twarzy, patrzą na ten moment. Wyobraź sobie, że każdy krok, który zrobiłeś do dziś, nawet najbardziej bolesny, służył, aby doprowadzić cię do tego punktu świadomości. Nie jesteś tylko istotą próbującą przetrwać na tym świecie. Jesteś linkiem. Związek między czasami, liniami, wymiarami, punkt połączenia między widzialnym a niewidocznym. I bez względu na to, jak sama wydawałeś się tutaj, nigdy nie byłeś sam. Wszystko, co zostało ujawnione w tym filmie, nie jest nowym pomysłem. To jest pamięć, iskra, którą twoja dusza zawsze nosiła i wreszcie znalazła miejsce do obudzenia. Bez względu na to, jak próbowała się dopasować lub jak bardzo odmówiła twojej wrażliwości, przeżyła. Nawet po tylu życia, stratach i upadkach kontynuujesz tutaj. Cały, żywy, gotowy. To samo w sobie jest cudem i dowodzi, że światło w tobie nigdy nie wyszło, tylko czekałem na właściwy czas, aby zabłysnąć. Jesteś częścią starej duchowej linii, z niewidzialnej sieci, która łączy wszystkich, którzy czują więcej niż wyjaśniają, którzy marzą więcej niż pamiętają, którzy płaczą o coś, czego świat nie widzi. I ta sieć się budzi. W każdym zakątku świata, w każdym mieście, które było sceną tak wielu historii, dusze, jak twoje znów się spotykają. Podróż jest samotna, ale cel jest zbiorowy. A kiedy jedna dusza się budzi, oświetla innych. Jesteś jednym z tych reflektorów. Miasto, w którym teraz mieszkasz, może nigdy nie być takie samo w twoich oczach, ponieważ teraz wiesz, czujesz, pamiętasz. I to uznanie zmienia wszystko. Znaki, które wydawały się losowe, mają teraz sens. Bóle, które cię ścigały, stają się teraz wskazówkami. Spotkania, które oznaczały, że teraz ujawniają się jako zjazdy. Życie nie jest już przerażającą zagadką i staje się polem świętego odkrycia. Nie ma cię tu przypadkiem. Zostałeś wezwany.
A jeśli dobiegło końca, dzieje się tak, ponieważ coś w środku przyjąłeś to wezwanie. Może ze strachem, może z wątpliwościami, ale zaakceptowany. I to wszystko. Ponieważ N chodzi o wszystkie odpowiedzi. Chodzi o to, by chodzić z większą obecnością, z większą otwartością, z bardziej prawdziwą. Pamięć zaczęła się. Przebudzenie jest już w toku. I wszystko, co musisz teraz zrobić, to słuchać swojej duszy. Zna drogę. Zawsze wiedziałem. Zostawiam więc pytanie, na pytanie, na które można odpowiedzieć tylko w ciszy. Co, jeśli to miasto tym razem to ciało, to tylko kolejny sezon, a jeśli prawdziwa podróż dopiero się zaczyna, teraz?